Słuchajcie, bo ja muszę wnieść duże gabaryty. Może Miko, pomożesz mi? A co ty robisz z tymi linami?
Pracuję.
O, to możesz pożyczyć pięć dych? To zdążysz mi pio jeszcze odebrać ze żłobka, co? Około piątej.
Ktoś wciela się w rolę twojego ojca i możesz porozmawiać z nim jak z prawdziwym ojcem.
Nie macie jakiejś bardziej współczesnej wersji? Jutro po południu na obiad przychodzą goście.
Ale o co ci chodzi?
No, potrzebuję narzeczonego na jutro. Ki, no.
Sprzątam po tobie.
O, fajnie, dzięki.
Masz doła?
Nie, za dużo górki. O, Dor, zobacz, dom się pali.
To jest twój dom, ja już tu nie mieszkam.
Jesteś chora, wiesz?
Wiesz co, ty nieźle kombinujesz, naprawdę. No ale to nie jest ten adres.
Gadamy, jak wrócisz?